Kilka miesięcy temu, w maju, zostały opublikowane wyniki badania przeprowadzonego w 2020 roku przez Instytut Wymiaru Sprawiedliwości, które to badanie miało na celu przybliżenie poziomu wiktymizacji społeczeństwa, stwierdzenie, jaki jest poziom lęku przed przestępczością społeczeństwa, ocenę pracy policji oraz sądów, a także stwierdzenie, jakie są postawy Polaków wobec kwestii związanych z karaniem przestępców. I w dzisiejszym odcinku chciałbym zastanowić się właśnie nad tą ostatnią częścią, bo wyniki tejże części są najbardziej interesujące i intrygujące. Zapraszam. Po pierwsze, 46% ankietowanych uznało, że należy zaostrzyć przepisy prawa karnego i surowiej karać za przestępstwa. Ja wiem, że tego typu postawy są bardzo powszechne i o tym też będą świadczyły kolejne wyniki uzyskane w tym badaniu, o których za chwilę trochę więcej powiem, ale po kolei. Po pierwsze, surowość kar nie wpływa na ograniczenie przestępczości, a już na pewno nie wpływa na nią samo zaostrzenie przepisów. Po pierwsze, w Polsce z roku na rok popełnia się przestępstw coraz mniej. Jeżeli zerkniemy sobie na statystyki za ostatnich kilkanaście lat, to ta tendencja malejąca jest naprawdę bardzo dobrze widoczna. Po drugie, Polacy uważają Polskę za kraj bezpieczny. I tutaj również, jeżeli spojrzymy sobie na jakieś badania przeprowadzane jeszcze pod koniec lat 90., to w jednym z takich badań na pytanie, czy uważa pan, pani Polskę za kraj bezpieczny, 75% ankietowanych odpowiedziało, że nie. Natomiast na tak samo zadane pytanie w jednym z badań ubiegłorocznych ponad 80% ankietowanych odpowiedziało, że tak, że uważa, że Polska jest krajem bezpiecznym. I również w tym badaniu, w tej części dotyczącej lęku przed przestępczością, próbowano zbadać postawy Polaków, jeżeli chodzi właśnie o poczucie bezpieczeństwa. Zadano trochę inne pytanie. Zadano pytanie, które bardzo często w tego typu badaniach się zadaje, czyli pytanie mniej więcej brzmiące, czy spacerując po zmroku, czy spacerując samotnie po zmroku, czuje się pan, pani bezpiecznie? I w tym badaniu również ponad 70% ankietowanych odpowiedziało, że tak, że w takiej sytuacji czują się bezpiecznie. Po drugie, nie ma sensu zaostrzać sankcji karnych za przestępstwa z tego względu, że polski kodeks karny jest pod tym względem jednak dość surowy. Mam takie wrażenie, że czasem niektórzy postrzegają ten nasz porządek prawny w ten sposób, że słysząc na przykład w mediach o tym, że przypuśćmy gwałciciel dostaje wyrok 2 czy 3 lat pozbawienia wolności, bądź w jakichś przypadkach jeszcze pozbawienia wolności w zawieszeniu, to niektórzy ludzie uważają, że nie ma możliwości, aby ta kara osądzona była większa, że to jest jakiś maksymalny wymiar kary za tego typu przestępstwo, a tak oczywiście nie jest, bo w Polsce za przestępstwo zgwałcenia sąd może orzec maksymalną karę 12 lat pozbawienia wolności, co czyni Polskę krajem jednak w czołówce, jeżeli chodzi o surowość kary właśnie za to przestępstwo chociażby. Jest wiele krajów w Europie, w których za zgwałcenie ten maksymalny wymiar kary to jest na przykład 8 lat. Są kraje, w których to jest 6 lat. Z tego co pamiętam, są kraje, w których jest to nawet 5 lat. Więc tutaj naprawdę nie możemy mówić o tym, że te sankcje karne w polskim kodeksie karnym są zbyt niskie. Spójrzmy na przestępstwo uporczywego nękania, czyli tak zwany stalking. Jeszcze 11 lat temu w ogóle takiego przestępstwa w polskim kodeksie karnym nie było. Stalking znajduje się w tym katalogu przestępstw od roku 2011 i spójrzmy na pewną zależność, a właściwie na jej brak. W 2012 roku kara bezwzględnego pozbawienia wolności, czyli kara pozbawienia wolności bez jej warunkowego zawieszenia, została orzeczona wobec prawie 5% sprawców stalkingu. W roku 2015 było już to 15% sprawców. Czy w takim razie to, że orzekano coraz bardziej surowe kary, wpłynęło na to, że tych przestępstw popełniano mniej? Jak widzimy, nie. W roku ubiegłym jedną z ustaw covidowych zwiększono jeszcze maksymalny wymiar kary, który może być orzeczony wobec sprawcy stalkingu. Do marca ubiegłego roku były to 3 lata pozbawienia wolności, natomiast teraz jest to już 8 lat pozbawienia wolności. I faktycznie, jeżeli spojrzymy sobie na statystykę za rok 2020, to liczba postępowań wszczętych faktycznie jest mniejsza niż w roku 2019. Liczba przestępstw stwierdzonych i wykrytych też jest mniejsza niż w roku 2019, natomiast to jest cały czas więcej niż było to chociażby w roku 2018 czy 2017, gdzie ta sankcja karna cały czas, ten maksymalny wymiar kary cały czas wynosił 3 lata pozbawienia wolności. Więc nie sądzę, aby można było tutaj mówić już o tym, że to zaostrzenie tego przepisu jakoś przestraszyło potencjalnych sprawców i spowodowało, że tych przestępstw po prostu popełniano mniej. Teraz przechodzimy do kolejnych wyników i robi się znacznie ciekawiej, bo dotyczą one kar, których aktualnie w polskim kodeksie karnym nie ma, a które według niektórych powinny się w nim znaleźć. I oczywiście przy tak postawionym pytaniu nie może zabraknąć tematu kary śmierci. Oczywiście to nie jest odcinek o karze śmierci, to nie jest czas o tym, żeby jakoś się zagłębiać w tę tematykę, to jest temat w ogóle na osobny odcinek. Natomiast dzisiaj przybliżę tylko, w jaki sposób odpowiadali ankietowani na tak postawione pytanie i za przywróceniem kary śmierci w ubiegłym roku opowiedziało się 43% ankietowanych. To jest dużo, to jest cały czas za dużo. Natomiast jest jeden plus tego wyniku. Plus jest taki, że ludzi, którzy popierają tę formę kary, jest coraz mniej. Bo jeżeli weźmiemy sobie na przykład badania z roku 2011, to za przywróceniem kary śmierci jeszcze 10 lat temu było ponad 60% badanych. Przechodzimy dalej. 81% ankietowanych jest za tym, aby była możliwość orzeczenia kary dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości ubiegania się o przedterminowe warunkowe zwolnienie. W obecnych warunkach skazany, pomimo tego, że zostanie orzeczona wobec niego kara popularnego dożywocia, może ubiegać się o przedterminowe warunkowe zwolnienie po odbyciu co najmniej 25 lat kary. Sąd może orzec, że ten czas będzie dłuższy, np. 30 czy 35 lat w przypadku jakichś najbardziej brutalnych, odrażających zbrodni, natomiast nie może tej możliwości zakazać. A zakazanie tej możliwości mijałoby się totalnie z celem. Po pierwsze, taki skazany nie miałby zupełnie nadziei na to, że kiedykolwiek opuści mury zakładu karnego, a to zniwelowałoby do zera jedną z funkcji kary, czyli funkcję resocjalizacyjną. A po drugie, takiemu skazanemu byłoby absolutnie wszystko jedno i byłby on w zasadzie bezkarny. Wyobraźmy sobie, mógłby zabić współwięźnia, mógłby zabić strażnika, mógłby robić absolutnie wszystko i tak na dobrą sprawę byłby bezkarny, bo bardziej ukarać by się go już po prostu nie dało. I pamiętajmy też o tym, że to, że skazany ma możliwość ubiegania się o przedterminowe warunkowe zwolnienie, to wcale nie znaczy, że na wolność wyjdzie. Robi się coraz ciekawiej, kara skierowania do obozu pracy. I za wprowadzeniem tego typu kary do polskiego kodeksu karnego jest 64% ankietowanych. Ja się tylko zastanawiam, w jaki sposób osoby, które opowiedziały się za taką ewentualnością, wizualizują sobie ten obóz pracy. Bo z jednej strony może być to coś na wzór naszego zakładu karnego, z tym, że skazani po prostu muszą chodzić do pracy, ale cały czas są traktowani jak ludzie i przebywają w warunkach, które jakoś są humanitarne. Natomiast z drugiej strony można sobie wyobrażać taki obóz jako miejsce, które już gdzieś znamy z historii bądź też z innych krajów. Ja bardzo chciałbym wierzyć, że wszyscy, którzy opowiedzieli się za tą możliwością, wyobrażają sobie taki obóz pracy jako tę pierwszą wersję, którą przedstawiłem. Natomiast coś mi się wydaje, że jeżeli takie osoby faktycznie są, że są osoby, które w ten sposób sobie gdzieś to wizualizują, to niestety, ale są w mniejszości.
I uwaga, teraz najciekawsze. 21% ankietowanych jest za wprowadzeniem do polskiego kodeksu karnego kary chłosty. Kary chłosty, która już kiedyś w Polsce wykonywana była za czasów obowiązywania kodeksu karzącego Królestwa Polskiego z 1818 roku, który to pozwalał wymierzyć chłosty rózgami w liczbie od 16 do 120 razów, przy czym jednorazowo nie więcej niż 30 rózg na dzień. I oczywiście taka kara wymierzana jest w niektórych krajach na świecie, ale są to kraje takie jak Pakistan, Sudan, Malezja czy Tanzania. Kilka lat temu było też głośno o tym, że dwóch obywateli Niemiec przebywających w Singapurze w celach turystycznych zostało skazanych na 9 miesięcy więzienia i 3 uderzenia rózgą za pomalowanie sprayem wagonu metra. I ja rozumiem, że są pewne kręgi kulturowe, są pewne kraje, w których stosowanie tego typu kar być może uznaje się za normalne. Natomiast ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić, nie jestem w stanie pojąć tego, że coś takiego ma miejsce w warunkach, w których my żyjemy. I oczywiście wprowadzenie kary chłosty do polskiego kodeksu karnego to jest konstrukt jednak abstrakcyjny i czegoś takiego nie doświadczymy. To też nie jest tak, że wprowadzać tego typu zmiany można sobie zupełnie swobodnie, bo z jednej strony mamy artykuł 40 Konstytucji, który mówi o tym, że nikt nie może być poddany torturom ani okrutnemu, nieludzkiemu lub poniżającemu traktowaniu i karaniu i że zabrania się stosowania kar cielesnych. Ja oczywiście wiem, w jaki sposób traktowana jest w ostatnim czasie w Polsce konstytucja. Ja wiem, w jaki sposób traktowany jest cały porządek prawny, natomiast w tym odcinku zakładam jednak wariant optymistyczny. Po drugie, Polska związana jest wieloma umowami międzynarodowymi, które również wprost zakazują stosowania tego typu rozwiązań. Z tym, że nie chodzi tutaj o ewentualną możliwość wprowadzenia tego typu kary i tego typu rozwiązania, natomiast bardziej o to, że 1000 osób z puli tych przebadanych opowiedziało się za taką możliwością. Bo naprawdę możemy chłostać, możemy łamać kołem, możemy palić na stosie, możemy rozrywać końmi na rynkach miast, natomiast w żaden sposób nie wpłynie to na poziom bezpieczeństwa. Warto czasem pomyśleć nieco bardziej racjonalnie, a zew krwi nie jest dobrym przyczynkiem do rozważań na temat polityczno-kryminalne. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Jestem bardzo ciekaw, co Wy sądzicie o tym, jak te wyniki się kształtują i o tym, co powiedziałem. Napiszcie w komentarzu, jeżeli chcecie, czy zgadzacie się z niektórymi rozwiązaniami, czy też nie, które ewentualnie z nich uważacie za słuszne, a które za niedopuszczalne. Ja pod filmem oczywiście zostawiam linki zarówno do tego badania, jak i do innych badań, które odnoszą się do podobnych kwestii i z których korzystałem, przygotowując się do tego filmu, i również zachęcam do tego, żeby się z nimi zapoznać. Natomiast my widzimy się przy okazji kolejnego odcinka. Do zobaczenia, a za dzisiaj dziękuję.